No tak. No tak, racja, pomyliłem się. No trudno, nie będę tego obcinał. To miał być spontan, czterdziestka i sześćdziesiątka. Witajcie na kanale Tester Produktu. Pokażę Wam dzisiaj taki unboxing produktów, które dostałem za punkty z firmy Atlas. Jak wiecie, na shortach Wam kiedyś pokazałem, jak wybrałem sobie za właśnie nazbierane też punkty. Oczywiście nie za wszystkie, za tylko pewną część. Takie mieszadło do gładzi, z którego oczywiście jestem zadowolony. Oczywiście miało tam pewne, może nie wady, ale produkcja była taka, po prostu widać, było troszkę tańsza, te spawy były takie sobie. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jakby nie było, dostałem go za darmo. Ktoś powie, nie, zbierasz punkty. No tak, trzeba coś wykonać. Nie ma nic za darmo. W całym życiu nie ma nic za darmo, no nie? Ale coś Wam teraz pokażę, bo dosłałem kolejne punkty i wybrałem sobie za kolejną część punktów następne produkty. I to produkty, które moim zdaniem jeden z nich właśnie tutaj jest mega i mam nadzieję, że to jest ten sam produkt, który już posiadam i Wam właśnie teraz pokażę. A za chwilkę Wam pokażę, co tu jest i jeszcze Wam pokażę, co dostałem jeszcze ekstra, gdzie tak naprawdę nie było e, za punkty w planach. Patrzcie teraz. Otworzę sobie. Oczywiście ja sobie tu, można by powiedzieć, ze względów bezpieczeństwa zdjąłem swoje dane. Po co mają kogokolwiek drażnić? <laughs> No nie? Teraz to tak naprawdę trzeba zwracać uwagę na to. Jest teraz wszystko internetowo. Ok. Tak. Teleskop, który lubię, ale, ale jeszcze inny. Ponieważ z tego co widzę jest bardzo mocny, czyli taki sam jak ja mam z firmy Olejnika. Bardzo mocny, z tym, że ja mam tutaj skrętny w tym miejscu, widzicie? A tutaj mamy coś w stylu Motivu, firmy Motiv na przykład, który już znacie też z innych odcinków na tester produktu. O, o, jaki długi. Super, super. Sprawdźmy, czy jest ten delikatny luz. Jest, delikatny. No to jest normalne. To oczywiście się bardzo mocno wtedy trzyma, ale to po prostu ktoś musi lubić. Super, bo szybko od razu można otwierać. Ja przyzwyczajony jestem do tego, co mam tutaj skrętne. E, ona jeszcze jest tu wzmocniona. Ta też jest wzmocniona, ma takie tu dwa e, przytłoczenia. Tamten troszkę jeszcze inaczej wygląda, ale ogólnie ta cała rękojeść jest strasznie mocna. Tutaj blokady, świetna sprawa. <laughs> No fajna, fajny, no kij świetny. Otwórzmy sobie teraz drugie opakowanie.
A tu zobaczycie, co będzie. <laughs> Tak. Wziąłem sobie po prostu produkty, które ogólnie używam. Tylko że teraz wziąłem tak zwane noże, ale te plastikowe lekkie. I są naprawdę lekkie. Jeden. O, tu akurat zostało. To wszystko tak sobie otwarłem. Ok, tu mamy uchwyt. Ciekawe, czy do, podejdzie mi pod olejnika. Z tego co widzę, to tak. Dlatego sobie też chciałem wziąć, żeby to było wszystko kompatybilne też z produktami, które posiadam już. I tutaj mamy kolejny produkt. Źle sobie otworzyłem. No też chciałem tak po prostu Wam od razu i można powiedzieć, powiedzieć jak na żywo otworzyć, no ale to nie jest na żywo. Ja to będę jeszcze sklejał to nagranie i pokażę Wam w całości. Ok, teraz sobie wyciągnę może z tej strony. I tutaj mamy drugi, czterdziestka, jak dobrze pamiętam. I drugi nożyk na rękojeści plastikowej. Ok. Taki sobie zestaw wybrałem. Póki co następne punkty sobie wybiorę na innych produ- na inne produkty. Osłona. Pamiętajmy, zawsze musimy te osłony zostawiać po każdym myciu. O, nawet mocniejsza ta osłona jest. Dość się trzyma fajnie. Z tego co wiem, to jest to zero przecinek trzy, zero przecinek trzy milimetra. Ja chciałem taki. Tak, tak to jest. Fajny, naprawdę fajne noże. Mam nadzieję, że widzicie. Z tej, z tej strony. Jak również tutaj mamy, już nie pamiętam dokładnie, i rękojeść. Chyba ta, nie tak, nie odwrotnie. Chyba tak się zakłada. Sprawdźmy, czy to podejdzie. O, nierówno. No tak samo, świetny. Szybko po prostu instalujemy. No, to musi być zamknięte. I na uchwyt.
O, ale tutaj trochę lepiej się trzyma. W moim bardzo twardo to wszystko jest. I naprawdę, no opłaca się zbierać te punkty. I żeby nie było, to nie jest żaden sponsoring i czym tym podobne, co za chwilę by ktoś mógł napisać. Po prostu sobie zebrałem punkty, jak wielu z Was, którzy używają produktów z tej firmy. Hm. Wystarczy tylko chcieć, a nie narzekać. Po prostu wystarczy chcieć zebrać punkty, zamiast je po prostu wyrzucić do śmietnika. Taka jest prawda. Ostatnio bardzo, naprawdę bardzo dużo ludzi jest leni, którym się nikt nie chce, ale im się należy, co nie? Na pewno już wiecie o tym, o tym jest bardzo głośno, więc yy, ja również o tym mówię, bo taka jest prawda. A teraz wam pokażę produkt, który doszedł jeszcze. <laughs> Jak widzicie, <laughs> prawdopodobnie tu jest N K P, ale sprawdźmy. A może jeszcze coś? Jakiś magnesik? Nie wiem. Ostatnio był magnesik. Nie, czekajcie, co tu jest? Nie, N K P, ale tu jest akurat ten mniejszy. <laughs> No i tak, super. <laughs> Ulotki jakieś informacyjne, klejów, które również używam. I z ich nowościami. Jeszcze coś jest? No, magnesiku nie ma, no ale po co mi drugi magnes? Fajny jest ten, co mam, więc niech sobie już tam siedzi. I tutaj mamy małego N K P-ka. Produkt, który lubię bardzo. Naprawdę. Powiem szczerze, no <laughs> warto zbierać te punkty. Naprawdę. Po prostu zbieracie. Nie ukrywam, że ja miałem na, za pierwszym razem problem z wysłaniem tych punktów. Takie było dla mnie niezrozumiałe. Nie wiem, czy z powodu dysleksji mojej, że nie zrozumiałem. Nie wiem. Każdy z nas w życiu jest inny. Jedni są w tym dobrzy, drudzy w tamtym, a w jednym są słabsi, tak? Więc każdy z nas ciągle się musi uczyć. I tak jest zawsze. Więc słuchajcie, polecam Wam zbierać punkty, czy to z firmy Atlas, czy z innych. Dajcie znać w komentarzu właśnie, jakich Wy punktów zbieracie i czy, uży-, czy zbieracie i lub jeżeli zebraliście przykładowo z firmy Atlas, co sobie na przykład za to wzięliście, jakie produkty. Ponieważ tak naprawdę to kolega mi kiedyś namówił, bo ja to tak właśnie byłem nie że leniwy, ale można by też podłączyć to pod lenistwo, żeby nie było. <laughs> Ja też jestem człowiekiem, nie chciało mi się i tak dalej, ale naprawdę Jeżeli dostajecie coś tak naprawdę za darmo, gdzie takie coś wszystko kosztuje, ja Wam pokażę, ile to kosztuje. Teoretycznie oczywiście, ponieważ w sklepie na pewno byście więcej zapłacili. Ja tutaj mam tak, szpachla z wymiennym ostrzem, czterysta, czyli można wymienić ostrze, to też jest bardzo duży atut. To jest za trzysta punktów, ale o wartości jednostkowej sześćdziesiąt pięć złotych. Pamiętajcie, to jest już rękojeść plastikowa, czyli lżejsza. No jest faktycznie wygodniej będzie pracować. Później mamy adapter szpachli akurat aluminiowej, dlatego może inaczej się mi tu zakładało, więc sobie coś dostosuję, po, popróbuję, ale mi się trzyma, więc zobaczymy. No bo szczerze jest identyczny jak ten, co posiadam pod olejnika. To jest za dwieście dwadzieścia punktów, czterdzieści osiem złotych o wartości tak zwanej jednostkowej. Tutaj mamy szpachlę z wymiennym ostrzem sześćset, przepraszam, to jest czterdzieści, a to jest sześćset, przynajmniej tak piszę. No tak, no tak, racja, pomyliłem się. No trudno, nie będę tego obcinał, to miał być spontan, czterdzieści i sześćdziesiąt, ponieważ osiemset i setkę mam, jak również mniejszą. To mamy o wartości osiemdziesiąt, przepraszam, osiemdziesiąt złotych, już mi zostało to, że się pomyliłem, lub trzysta sześćdziesiąt punktów. I do tego próbka gruntu dwa kilogramy, no zero punktów, akurat piszę jednostkowa dziesięć złotych, ale to jest dla właśnie osób, które zbierają, żeby nie było, nie, że idziecie do sklepu i za tyle kupujecie. To są właśnie te plusy, może bycia taką osobą w klubie, nie wiem, nie wiem, tak naprawdę spontanicznie po prostu tam wszedłem. Szukam tutaj kija, tak, teleskop system za czterysta punktów, za cenę wartości jednostkowej osiemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. No wiecie co, <laughs> o wiele droższe są te, te kije, te teleskopy na sto procent, no przynajmniej drugie tyle trzeba byłoby wydać moim zdaniem, więc yy, to wszystko, co Wam powiedziałem, na pewno kupicie za większe pieniądze w sklepie. Więc tu oczywiście wybór należy do Was. <laughs> Napiszcie, co o tym sądzicie. Trzymajcie się i do następnych odcinków serii Tester Produktu. Cześć!